Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Przyporządkuj liczbę i rodzaj wyemitowanych cząstek od jeden do sześciu do odpowiedniego schematu przemiany promieniotwórczej A E. No to będziemy sobie tutaj wszystko oczywiście liczyć, żeby nie było wątpliwości, co się z czego wzięło. Przechodzimy teraz do układu okresowego pierwiastków chemicznych i odczytujemy tam liczbę atomową. Wynosi ona dziewięćdziesiąt dwa. I mamy znowu na dole mieć dziewięćdziesiąt dwa. To się nie zmienia, to wciąż jest uran. Co my tu robimy? Na pewno podziałamy sobie przemianą alfa, bo góra nam się zmieniła. Alfa to jest cztery, dwa. Czyli teraz tak, mamy dwieście trzydzieści cztery dodać cztery to jest dwieście trzydzieści osiem, no to siadło. Natomiast na dole będzie dziewięćdziesiąt. A dziewięćdziesiąt to nie jest uran, tylko T H. No to będziemy musieli tutaj wprowadzić kolejne przemiany. I tu mamy pierwszą przemianę alfa. Przepisujemy. Wpisujemy ten nasz uran. I tutaj będziemy działać dwoma przemianami beta minus. Dlaczego? Bo beta minus to jest zero minus jeden. I my tu mamy dziewięćdziesiąt dwa minus jeden to dziewięćdziesiąt jeden. A jak zrobimy dwie, no to jest dziewięćdziesiąt dwa odjąć dwa to dziewięćdziesiąt. Zatem do podpunktu A wlatuje nam piąteczka. Może tu. Ok. No to lecimy sobie teraz B. To już widzimy, że będziemy działać alfą. Odczytujemy z układu, mamy osiemdziesiąt cztery i dwieście dziesięć P B, który ma osiemdziesiąt dwa.
Nie musimy tego tak przepisywać, to nie będzie kilka przemian, to będzie jedna przemiana alfa. Zwróćcie uwagę, że jak zrobimy cztery, dwa, no to dwieście dziesięć dodać cztery, dwieście czternaście, osiemdziesiąt dwa dodać dwa, osiemdziesiąt cztery. Czyli tutaj mamy po prostu jedną alfę. Teraz C. I my tutaj mamy dwieście dziewiętnaście, osiemdziesiąt siedem. Dobra. Na pewną górę będziemy działać dwoma alfami w pierwszym kroku. Wtedy będziemy mieć dwieście dziewiętnaście. Będziemy mieć dwa, cztery, dwa. I dwa razy cztery to jest osiem, dwieście dziewiętnaście dodać osiem to jest dwieście dwadzieścia siedem. Tu będziemy mieć cztery, to żeby to było dziewięćdziesiąt, musimy mieć osiemdziesiąt sześć. Tak? osiemdziesiąt sześć dodać cztery to dziewięćdziesiąt, więc my jesteśmy dopiero na R N C. Góra nam się już tutaj pokrywa, to możemy sobie to przepisać. Tutaj będziemy działać jedną przemianą beta minus, bo osiemdziesiąt siedem odjąć jeden to osiemdziesiąt sześć. Czyli mamy dwa alfa, jedną betę, podpunkt D. I mamy tutaj otrzymać dwieście piętnaście P O. Czyli tutaj będziemy mieć od razu dwie przemiany mm, alfa. I spójrzcie na to. dwa dodać, znaczy razy cztery to jest osiem, dodać dwieście piętnaście to jest dwieście dwadzieścia trzy, siadło. I dwa razy dwa to jest cztery, osiemdziesiąt cztery dodać cztery to jest osiemdziesiąt osiem. Czyli od razu mamy ten wynik. Czyli tu lecą dwie alfy. I E.
I co? Widzimy, że tu jest trzy alfa, tu jest trzy alfa, czyli tego nam alfy nie rozstrzygną, ale już wiemy bankowo, że będziemy teraz robić trzy alfa. trzy razy cztery, dwanaście, czyli góra się pokrywa. I tu mamy trzy razy dwa, czyli będzie osiemdziesiąt sześć. R N K. Mamy trzy alfy. No to idziemy dalej. I to już góra nam się pokrywa, to przepisujemy to. To musimy dodać dwie przemiany minus bety, bo dwa razy minus dwa to osiemdziesiąt osiem minus dwa to jest osiemdziesiąt sześć. Czyli tu mamy dwie bety minus i szóstki nie mamy gdzie przyporządkować. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba i no i już.